Powiatowe Dni Jedności z Osobami Niepełnosprawnymi Powiatu Rzeszowskiego obchodzone są od 2000 roku. Ustanowiła je ówczesna Rada, a w każdej edycji gospodarzem jest inna gmina. Niepełnosprawnych zapraszały już m.in. gmina Dynów, Chyżne, Sokołów, Tyczyn, Głogów Małopolski, Krasne, Błażowa. Główny organizator to Rada i Zarząd Powiatu Rzeszowskiego oraz Związek Stowarzyszeń Pomocy Osobom Niepełnosprawnym.
Serdecznie dziękuję panu Józefowi Kiełbiowi, dyrektorowi Domu Pomocy Społecznej w Górnie. Dziękuję stałym współorganizatorom, pani Jolancie Pieczonce, przewodniczącej Związku Stowarzyszeń Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Powiatu Rzeszowskiego. Bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor Eli Burzeńskiej, dyrektor Sanatorium Górna oraz wszystkim państwu, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do uświetnienia i zorganizowania dzisiejszej uroczystości. To zaszczyt z Państwem współpracować.
Tegoroczne 15. Dni Jedności obchodzono w Górnie. Mieści się tutaj Dom Pomocy Społecznej, placówka prowadzona przez Powiat Rzeszowski. Jak co roku obchody zainaugurowała msza święta celebrowana przez biskupa Kazimierza Górnego. Po niej kilkaset osób podopiecznych domów pomocy społecznej z terenu powiatu spędziło pełen miłych wrażeń dzień. Była część artystyczna, wspólne tańce i poczęstunek.
Kare konie, kare tylko się karują! Śpiewajmy razem! Kare konie, kare tylko się karują, a te górnianki tylko się malują. Da da da, da da da, da da da, tylko się malują. Śpiewajmy! Da da da, da da da, da da da. I teraz, kochani, klaszczemy! Hop, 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 hop! Jeszcze, jeszcze! Wszyscy razem! Jak ja se zaśpiewam tym górniejskim głosem! Jak ja se zaśpiewam tym górniejskim głosem, to mi nie dokaże łowić same kosie. Da, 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 oj, da, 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 łowić same kosie. Da, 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 da. I teraz wasza rola, klaszczemy, hop, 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 hop.
Walk tall and think fast. Don't let it see that it's in your glass. You're a winner and you're a star. So come on and tell the world just who you are. Oh, big smile and bright eyes. Don't ever show what you're feeling inside. If you wanna know your
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i...
Say your name and where you're from. Give them the reason why you chose this song. We're all waiting for you to begin. So what's mine is mine. Oh, look them in the eye and tell them you're the one they need. Look them in the eye, don't you believe? Make me a star, make me a star, celebrity. Put me on the stage and I'll do what you want. Anything to be a star. Make me a star, M-W-B. Make me a star, celebrity. Put me on the stage and I'll do what you want. Anything to be a star.
Ten sprawdzony sposób na integrację sprawia, że osoby niepełnosprawne czują się ważne i potrzebne. Jak powiedział starosta, Dni Jedności mają też efekt wymierny, bo przy okazji wsłuchuje się w potrzeby osób chorych i ich rodzin.